Minecraft, ale gram z wyłączonym monitorem. Jak nic nie będzie widać, to proszę napisać komentarz albo dać dislike'a. To poprawię ten film. Dobra, wyłączam monitor i gram. Słyszę chodzenie. Chyba teraz dirta kopię. Tak, to na pewno był dirt. Jest drewno. Słyszę. Daj. Noż. Napiszcie, czy coś widać. Dobra, włączam monitor. No i w sumie to sprawdzę. Nara. A.